Jak możemy zmienić świat na lepsze?
No nie wiem. Być dobrym po prostu, uczciwym, szanować drugiego. No nie wiem, po prostu kochać bliźnich.
Na pewno być życzliwszym. Myślę, że to jest podstawa w tej kwestii.
Być do siebie bardzo miłym i sympatycznym.
Dużo się uśmiechać. No, przekazywać dużo radości innym osobom. <laughs> No, i w ogóle pozytywnie nastawienie do życia.
Czy my, ludzie, możemy zmienić świat?
Możemy stać się lepsi, bardziej kulturalni, tolerancyjni do siebie.
Mniej chemii.
Mniej chemii gdzie?
Tak.
W jedzeniu wszędzie.
Wszędzie.
Tak, Niestety.
wszędzie. Dosłownie
Zabija nas chemia, kochanie, w jedzeniu, oglądam programy. No. Niestety ryby nawet nie są za zdrowe.
Idziemy.
Na razie. Tak.
Jak możemy zmienić świat na lepsze?
Kochanie, ja już mam tyle lat, że już nic mi nie zależy na niczym, tylko trochę zdrowia, naprawdę.
No, żeby wszyscy byli dobrzy.
A co by pani chciała zmienić?
Co bym chciała zmienić, żeby człowiek do człowieka był naprawdę człowiekiem. Ten szacunek, uznanie dla ludzi od młodych, dla ludzi starszych, to jest taki priorytet.
Żeby ludzie po prostu byli bardziej serdeczni jeden do drugiego, żeby po prostu nie mieli żadnych pretensji, złości.
Ludzi trzeba zmienić.
Ograniczyć wojny, bardziej dbać o ekologię.
Segregując śmieci, <laughs> jeżdżąc rowerem.
Dlaczego tak pani uważa?
No, wtedy dbamy o środowisko, nie?
Zmienić coś w sobie można, trzeba zaczynać zawsze od siebie, a nie od kogoś.